No siema ludzie, z tej strony Draska Olaska, czyli fakty, mity, ciekawostki i teorie z gier, filmów, seriali i bajek. Zapraszam do oglądania. Co Diego robi w nocy? To, co robi Diego w nocy, jest znane większości graczy, o ile nie wszystkim. A dzisiejszy mój film to tylko więc formalność? Ale i tak chciałam o tym wspomnieć. Wiadomo, że każdej nocy o godzinie mniej więcej trzeciej trzydzieści Diego idzie to od siebie z chaty do zawalonej wieży. Tam siada na jednym z czterech stołków przy stole. Rozmyśla o czymś, czy też na kogoś czeka. Nie jest pewne. W każdym razie siedzi tak przy stole do piątej rano, po czym wraca do siebie na chatę. I tu narodziła się teoria, że w tej wieży Diego spotyka się ze swoimi przyjaciółmi Miltenem, Gornem i Lesterem. Lub też, jak pokazuje Gothic der Comic, Diego ma sentyment do tej wieży z powodu pewnej przygody, którą cień przeżył z Miltenem i Gornem. Ale gdy w czwartym rozdziale Diego prosi nas o przekazanie Gornowi i Lesterowi informacji o spotkaniu, Bezi pyta się o miejsce tego spotkania. Diego odpowiada wtedy, a wiesz, to tu, to tam. Można więc wnioskować, że ta zawalona wieża mogła być jednym z wielu miejsc spotkań, ale nie jedynym. Zwłaszcza, że od czwartego rozdziału nie mogą się już tam spotykać. Ta czwórka nawet nie mogłaby podejść do żadnej z dwóch zamkniętych bram, nie mówiąc już o wejściu do środka.